Jak ta sytuacja się poprawiła, jej zdrowie i też ta sytuacja ta polityczna nie była już tak potrzebna, to zdecydowała, że ma potrzebę poszukać żeńskich praktykujących, żeńskich nauczycielek. I słyszała właśnie, że w Korei, w Korei jest więcej kobiet nauczycielek, więc zdecydowała się, że chce spędzić jakiś czas w Korei. Ktoś nam hałasuje. Czy możecie wyłączyć mikrofony? Jeśli ktoś tego nie zrobił. Okay. E, Więc udała się do Korei i wtedy był, w tamtych czasach był taki słynny, ważny nauczyciel z tej buddyjskiej, z tej linii koreańskiej, buddyzmu koreańskiego Zen, z linii Song, który się nazywał Kusan Sunima. Nie wiem, czy dobrze wymówię, bo wiem, jak, jak to brzmi, nie wiem, jak to brzmi oryginalnie w ich języku, ale tu jest Kusan Sunima i to jest ta osoba tutaj na zdjęciu poniżej. I ona mówiła, że to było też bardzo ciekawe doświadczenie, studiowanie w jego klasztorze z nim, bo mówi, że to jest bardziej całkowicie, całkiem inny styl nauczania niż tybetański styl. Mówi, że w tybetańskim stylu jest bardzo dużo teorii, wyjaśniania, stopni, czy to jest, tamto jest, są takie różne praktyki. A mówi, że tam było tak, że ten nauczyciel po prostu, że była się ta bardziej taka siedząca medytacja i e, obserwowanie, czy bycie obecnym w tym, co jest. I że, czas, i że ten nauczyciel robił wykłady raz w tygodniu i na przykład przychodził, robił taki wykład dharmiczny, opowiadał, a czasem po prostu przyszedł i uderzył kijem i poszedł. I mówi, że to był cały wykład. I mówi, że dla niej też był to ciekawy trening właśnie pracy z oczekiwaniami, z koncepcjami. Mówi, że na przykład przyszła kiedyś do tego nauczyciela i mówi, że o, bo miałam takie doświadczenia, takie jakieś tam wizje czy doświadczenia. A on jej mówi, a masz tutaj, napij się herbaty. I mówi, że i ona wtedy zrozumiała, o, że wkręcam się w jakieś, że to już jest przeszłość, wkręcam się w jakieś doświadczenia, tracę doświadczenie z tym, co jest. Tu i teraz nauczyciel jej pokazuje, o, ten moment się liczy, to jest to, ten moment. Więc y, mówi, że to jest, było ba- bardzo, bardzo też dla niej ciekawe doświadczenie, praktykować w tej tradycji. I też mówi, że to, to był dosyć niezwykły nauczyciel. Mówi, co dla, dla niej było zaskakujące, kiedy on zmarł, a on zmarł niedługo, niedługo później, e, chyba rok później, e, odkąd tam przybyła, to potem była też na kremacji I w, i w, w popiołach po kremacji znaleziono ringsele, czyli takie kulki, które są dosyć, które zdarzają się wśród tybetańskich praktykujących. Natomiast właśnie rzadko, ja rzadko słyszę, żeby lamowie czy mistrzowie z, właśnie z Zenu, czy z tych innych linii, żeby ich w popiołach też znajdowano takie kulki. Zola mówi, że to dla niej było bardzo ciekawe, że w jego popiołach były, były te ringsele, takie, kul, takie właśnie relikwie kulki. I potem jeszcze parę lat spędziła na, na odosobnienia na takiej koreańskiej wyspie. Potem, żeby mieć jakieś dodatkowe pieniądze, pracowała na odosobnieniach, pracowała w British Council w Seulu, Angielka. Nie wiem, w sumie nie doczytałem, co robiła, ale było tylko w biografii, że, że, że pracowała dla British Council. Potem w osiemdziesiątym dziewiątym przeniosła się na Filipiny, żeby tam praktykować i zarabiała na życie ucząc nurkowania. Mówi, że to tam eksplorowała podwodny świat i mówi, że pływała, pływała od wyspy do wyspy, ucząc, ucząc nurkowania i robiąc odosobnienia. I y, mówi, że może to nie, ona tak na takim wywiadzie, wykładzie mówi, że to może dosyć nietypowe, nietypowa praca dla mniszki, ale mówi, że to, to umiała robić. Czy, to, nie wiem, skąd ona to umiała, może gdzieś z młodych lat się tego nauczyła. Mówi, że umiała to robić, więc, więc, więc w ten sposób zarabiała na życie. I realizowała też jakieś praktyki, takie projekty pomocy społecznej na Filipinach. I potem znowu zaczęła mocno chorować. Jak zaczęła chorować, to przeniosła się do Hongkongu na jacyś jej znajomi, czy osoby, które znała, powiedziała, że w Hongkongu będzie miała lepszą opiekę zdrowotną, że pomogą jej załatwić dobrą opiekę zdrowotną, więc e, przeniosła się do Hongkongu i w, mówi, że cały dziewięćdziesiąty czwarty spędziła w szpitalu w Hongkongu, lecząc się na, na te swoje problemy. Jak poczuła się lepiej, no to została w Hongkongu ze względu na tą lepszą opiekę i zaczęła tam też nauczać, czyli też już zaczęła obok takich projektów społecznych zaczęła też tak więcej mówić o buddyzmie, nauczać buddyzmu, ale też spędzać dalej czasu na, na odosobnieniach. Między innymi właśnie to jest na Hongkongu, w Hongkongu była na takiej wyspie Lamma, to jest zdjęcie tej wyspy. Też na innych wyspach medytowała, na przykład na wyspie Lantau.
I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym odezwał się do, do niej ten e, nauczyciel, którego wcześniej poznała, on ze szkoły Nyingma, Chagdud Tulku Rinpoche, który od wielu lat już nauczał w Stanach i w Brazylii. On założył swój ośrodek w Brazylii. I on w dziewięćdziesiątym dziewiątym ją poprosił, żeby przyjechała do Brazylii, żeby nauczała jej w jego ośrodkach. I ona się na to zgodziła, doszła do wniosku, że może to właściwy czas, okoliczności, więc przeniosła się do Brazylii i przez parę lat nauczy, nauczała w jego ośrodkach. Po śmierci tego Rinpoche zaczęła, znaczy też zaczęła mieć coraz więcej własnych uczniów, więc później zaczęła zakładać im swoje własne ośrodki. Między innymi tu jest napisane w Brazylii w jakiejś miejscowości Ma- Maceió. Nie wiem, czy też poprawnie wymówię, nie znam hiszpańskiego. Później założyła też ośrodki głównie w północnej Brazylii, w Monte Azul. I tam ma jakiś teraz duży ośrodek, duży kawałek ziemi, takie ma domki odosobnieniowe, ma jakieś miejsce i tam mówi, że na tej ziemi, Monte Azul, jest też jaskinia i mówi, że w dwa tysiące dwunastym cały rok spędziła właśnie na odosobnieniu w tej jaskini. To jest zdjęcie z tej Ani, ani Zamby z tej, z tej jaskini, z jej odosobnienia. I z tego, co mi wiadomo teraz, jest dwa tysiące dwudziesty, to, w, to jest dalej w Brazylii, naucza, naucza, w, w, naucza w Brazylii, jakby dzieląc swój czas na, na nauczanie i na, na swoje jakieś indywidualne odosobnienia.